Pablo.
Siemanko ziomeczki, z tej strony Maksowski i witam was w kolejnym odcinku z giereczek na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Igor oraz Marcel i
Siema.
Hi.
nagrywamy dzisiaj grę na Epic Games, która jest za darmo, czyli The CYCLE, coś takiego. Ja mówię na to The Cyce, The Cycle, ale no nie wiem, jak to nazwać, więc jakby no.
Maj.
Jeżeli oczywiście filmik Wam się spodoba z tej gry, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem.
Chyba na to się mówi The Cycle.
Subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. A ja Wam chwilę opowiem o grze. W tym czasie możesz już, Igor, puścić ładowanie gry. Gra ogólnie, ziomeczki, polega na tym, bardzo fajna, polecam ogólnie.
Już włączam. Zagraj.
Gra polega na tym, aby zbierać kryształy, aby zbierać pieniądze na lepsze bronie, zabijać moby, zabijać też przeciwników oraz uciec statkiem. Gra jest bardzo fajna, dobrze mi się w nią gra. Jest ostatnim razem za darmo na Epiku, także spieszcie się, bodajże jak wrzucę ten odcinek, to jeszcze będzie chyba 2 dni na przecenie, więc naprawdę się spieszcie, bo gra jest naprawdę świetna. Ścisz to. Gra jest naprawdę świetna, więc no po prostu polecam, a my już lecimy z odcineczkiem. Tutaj w ogóle na tym głównym lobby, dopóki nas jeszcze nie wrzucę, oprowadzę was. Tutaj mamy, tutaj właśnie widzę, tutaj mamy zbrojownię, która jest taka, wiecie, poczekajcie chwilę, bo zobaczę coś.
Już jest wczytywanie. No.
W ogóle tak wam powiem, że różnica między grafikami nie ma żadnej w sumie, że piszę na przykład tutaj, że jest wysoka, a tam piszę, że jest na przykład, nie wiem, inna.
Już jest uruchamianie.
Ja mogę sobie średnio na przykład dać i to nie będzie miało znaczenia, a korzystnie wam wpłynie na FPS. Dobra, nas już wrzucę do gry.
Ja gram na epickiej, jestem debilem, ale co tam.
Ja będę...
Ja wrzucam do gry.
Ja biorę klasycznie tanka.
Ja wrzucę do gry. Dobra, no i ogólnie mamy tutaj trzy klasy.
Wow.
Tak.
A bo tak zapomniałem, że ja nie mam latania, bo ja mam inny pancerz.
Mamy tutaj trzy klasy. Mamy klasę tanka, mamy klasę strzelca oraz mamy klasę medyka.
Ja mam double jumpa.
Ja wezmę oczywiście strzelca, bo go strasznie lubię. Jak widzicie, różnicy w sumie nie ma. Wasze FPS-y
Wystarczy skok.
zostaną trochę lepiej zrobione, więc to też jakby taki protip dla ludzi o słabszych komputerach. I w ogóle, a dzięki bardzo, w ogóle tak jak słyszycie, jest nowe audio, kupiłem sobie lepszy mikrofon, więc będą teraz odcinki z lepszym mikrofonem, więc to też w sumie git.
O, mówiłeś o nowym mikrofonie?
I ogólnie gra ma polski czat, voice chat, w którym można pisać, więc też spoko, jeżeli nie masz kogoś do gry, a chcesz kogoś znaleźć.
Język.
W sensie ludzie na czacie często piszą, czy ktoś gra, nie?
No właśnie o tym mówię. Tak.
Co da się zauważyć. Nie pamiętam co prawda, pod którym się odpala czat w grze, ale nieźle.
Dzisiaj w sumie
Ej, Kuzaj, ciebie chyba nie wrzuciło, bo ja mam tylko Marcela, a dobra.
Ta Igor, co ty mówiłeś, że... Aha.
Warzywniaka wrzuciło. Kuzaj, ciebie nie ma. Czy cię jeszcze wrzuc... A dobra, jesteś.
Jest, jest, jest już.
nie skipnąłem tego, nie zrobiłem żadnego przejścia, bo
Ja idę już do kryształu.
Ja też.
według mnie to nie ma sensu. Właśnie spadamy w tej grze kapsułą, no i w sumie w grze chodzi o to, żeby znajdować kryształy.
Ja już robię ten...
No i celem gry jest po prostu
Z Marcelem. O!
branie kryształów, tak jak widzicie, zabijanie przeciwników i potem ucieczka.
Strzelaj do nich, a nie!
W grze mamy też pieniądze, za które możemy kupować różne bronie.
Leży.
A mi się jeszcze świat nie wczytał.
A! Ja lubię granatnik na przykład.
Tu jest.
No właśnie nie wiem dlaczego.
To trochę beka.
O! Sorry, czat już się wczytał, więc no.
Marcel, idź tam kryształ robić, ja tak się zajmę tutaj.
Ogólnie nie polecam wam za bardzo tego bulldoga, bo on jest taki średni.
Dobra, dobra, spoko.
W sensie nie jeżeli ktoś lubi shotguna, no to dla niego to jest idealna broń.
W sensie to jest shotgun. Ja tam lecę z wersem. W sensie mi się tym bulldogiem fajnie grało, ale w sensie to jest przewaga w jednym. Jak masz kogoś na blisko, to wiesz, że wygrasz, ale na daleko to możesz gówno zrobić.
Ogólnie jest chyba z 5 ekip. Tak, jest 5 ekip, więc no. Mamy tutaj różne moby, które właśnie, tak jak mówiłem, musimy zabijać, aby dostawać exp i pieniądze, za które możemy kupować różne bronie, za które wam zaraz pokażę.
Ja jak coś walę się z mobami, więc jak chcecie pomóc, to ja zapraszam.
Tutaj mamy sklep. Mamy ciężką wieżyczkę, która jest spoko, bo ona jest niewinna, urządzenie maskujące, fura, która jest bezużyteczna oraz mamy różne bronie.
W sensie pieniądze tutaj są epikowe, nie?
I ogólnie jeżeli chodzi o moje HP, to ono się same odlecza, a bronie można potem jeszcze ustawić inne, więc to też dlatego bardzo lubię tą grę.
Bronie można sobie ustawiać.
Jest bardzo przyjemna do grania.
Notice, kit has increased to match operator performance.
W sensie survival w pewnym sensie i Battle Royale połączone. O, level up.
I można tutaj grać też rankedy, które potem wam też pokażę.
Ja też mam level.
Okej,
You have picked up a Zeal Crystal.
chodź, bo ja tutaj średniaka mam.
Poszukam jakiegoś kryształu. O, Marcel, mamy kryształ.
Średni kryształ. Ja mam tutaj średni, więc jak ktoś chce pomóc, to ja z miłą chęcią przyjmę taką.
Warzywniak do ciebie pójdzie. W ogóle randomo nam jakiegoś dało, który się nazywa warzywniak. <laughs>
Wiem. Nie da się chyba dać nie dawania randomu.
A nie wiem, a nie wiem, nie wiem. Za.
Nie wiem, mówię. No nie wiem, ja byłem MVP, nie, w sensie...
Jeżeli chcecie ogólnie więcej odcinków z The CYCLE, możecie napisać w komentarzach, ja chętnie sobie poczytam. No i oraz jeżeli chcecie więcej The CYCLE, no to też łapka w górę oczywiście. Dla zasięgów w sumie też, więc no. Dobra, idziemy po kryształ.
Ten gościu ma jakąś latarnię w ogóle.
Czy to jest kryształ średni? Marcel, chodź do mnie.
Stop mnie.
Albo dobra, to sam zrobię najwyżej średni, trudno.
Ja zrobiłem średni, jeśli o to chodzi.
Ej, mam chłopów, mordy.
Ja już to zrobiłem solo, to nie jest ciężkie, nie?
No i właśnie, czat,
Wystarczy
Caution.
widzimy chłopów,
broń.
Hostile engagement by multiple
No, to ja
którzy...
prospectors.
lecę. A chłopy w tej grze ciężko są, nie?
Chłopów ciężko w tej grze znaleźć, a jak już się z nich znajdzie, to się często ginie. A my sobie zgrabnie...
Dostał.
Ja do nich walę bursta na daleko.
Czemu nikt mi, chłopaki, nie pomaga? Halo?
Ich obijam jak coś.
No pomocy, czemu go...
Ty skąd ty masz, Igor, Bersta?
Ja se kupiłem.
Need support.
No super.
Alert.
Ja w sensie walę ich, nie?
Mamy tutaj też
Na daleko, bo ja mam ten
Vitals critical.
jednorazowy...
karabinek taki.
Emergency triage engaged. Emergency recall
Moby.
No już zginąłem.
activated.
Ja ci idę pomóc, Max.
Caution. Cannot reactivate until
Muszę zdobyć swoją kartę, żeby
W sensie ja tam walę,
battery is recovered.
dalej przeżyć. Teraz jestem w sumie, mam jedno życie teraz, a z kartą mam dwa.
ale ten nasz... Jak zginąłeś? W sensie ja dostaję wpierdol totalny, nie? Ja spierdalam.
On też dostał tam.
Mnie trzech goni, kurwa.
You have done very well with the Zeal Crystal.
Igor słownictwo
Weź ich, kurwa, bo
Prospector, can you carry it
ogarnij, proszę.
mnie trzech goni.
for longer?
Bo nie będę tego blurować, bo...
Jakby cię trzech albo czterech waliło, no to co ty sobie myślisz?
Znaczy zbluruję to, czat, żeby był... Żebym miał zasięgi. Ej, jedna osoba niech pójdzie ze mną, bo u nich jedna osoba pilnuje kartę.
Ja mam tutaj trzech! No weź mi ktoś
Ja idę, ja idę.
Ten jeden gościu to nubek.
pomóż! Jest trzema się walę.
On ma laga.
Dostał. Leży.
Dobra, idę po swoją kartę, Marcel.
Ja zdycham, ja zdycham, ja zdycham.
Help! Need help!
Ja zdechłem.
Dobra, czat, ja biorę swoją kartę, żeby nie było.
I'm down.
Ja zdechłem, ja uciekam.
No czemu oni mnie walą?
Dobra, mnie dobili śmiecie.
No.
Alert. Engaged by
Czemu ten nasz bot nic nie robi?
Jestem na raz.
Ja lecę. Ja lecę. Uciekaj, jak jesteś na raz.
Dostał za 14. Nie lubię trochę tego.
Bo w sensie się nie odrodzisz.
Marcel padł.
Need help. I'm down.
Padłem.
No kurde, ta gra się za dobrze nie zapowiada, no ale cóż.
Ten nasz random gówno robi.
Ja żyję.
Cześć. W sensie mama poszła do cioci Magda, Robert pojechał do koleżanek.
Robert. Czat, Robert pojechał do koleżanek. Nie. Nieważne.
Jep.
Dobra, chodź na niego, Pyniek. W sensie, chodź na niego. No wali do mnie!
W sensie ja tutaj mam czterech.
Warning. Under
Rage'uje
A ja dostał daleko.
attack by multiple prospectors.
mnie ten chłop. Gram z pompy na daleko. Nie. Dobra, idę po swoją kartę.
Ja w sensie go walę z PMA. Ja mu całego keba zdjąłem.
Ja też.
Need help! Over here!
O Boże, trzech koło mojej karty. Trochę lipa. A wy macie tu karty.
Dobra, mam swoją kartę.
To weźcie ich odepnijcie od
Dobra, czat,
Emergency recall battery
mojej.
pomagamy koledze.
recharged.
Ja mam i...
I pół kewa zaraz zdejmą, a mam tą klasę tanka, nie? To już w ogóle dziwne.
Chłop ucieka.
Notice. Kit recalibrated to match increased
Ja biorę ten.
Walimy ich, walimy ich. Walimy ich.
Ja biorę twoją kartę i chyba uciekamy, co?
Warning. Under attack by multiple prospectors.
Jeden ma po kewie.
Jednemu kewa zdjąłem.
Jeden dostał mega.
No jeden ma mega.
Ja leżę.
Uważaj, bo cię goni jeden. Dwóch, blisko.
Extreme trauma detected.
Właśnie próbuję.
Triage activated.
Kryj się, Max.
Nie, to...
Emergency recall activated.
Ja spieprzam, wiecie co, ja spieprzam.
Caution, cannot reactivate until
Dobra,
Kurde, czat, ta gra
battery is recovered.
ja uciekam, bo to nie ma racji.
się za dobrze nie zapowiada, ale myślę, że ją jeszcze uratujemy.
Ja też.
Mamy czwarte miejsce, więc nie jest aż tak źle.
Ła.
Pędraki tutaj.
Need support!
Ja nie lubię tego pistoletu.
No ten gościu, co mnie od pleców próbuje zrobić.
Czat, nie polecam wam bulldoga, tak by the way.
Możesz to zmienić, w sensie nie, ja tam bulldoga lubiłem, ale to musisz na bardzo blisko.
Bo to trzeba w tym automacie, nie?
Ja potem wam pokażę, jak wszystko zmienić broń, jeżeli ktoś będzie chciał grać, więc też taki PogChamp dla was.
Nie, nie w automacie, to się od gości na mapie kupuje randomowo.
Dobra, ja zbieram swoją kartę, kryj... A, warzywniak. Ja nie uciekam, ja pomagam
Ja spieprzam,
Dobra, ja uciekam.
warzywniakowi.
mnie chyba dwóch goni.
Dlaczego mu nie pomóc?
Emergency recall battery reloaded.
Warzywniak niech się... Bo nam nie pomógł, może dlatego.
Still have the seal crystal? Excellent.
Ej, ten warzywniak nam kontrakt zrobił.
Warzywniak ich zabił. Chyba. A on się wali!
Wątpię. Nie, w sensie on nam kontrakt zrobił.
Chyba. Czy nie?
On miał
Jak to?
tam chyba chłopów koło siebie.
Nie wiem, czat. Chodźcie najlepiej na kryształ.
Ja jestem z Maxem.
Dobra, czat, kupię PM-a, bo jak mi ktoś znowu zaatakuje, to przynajmniej będę miał się z czego bić.
Jestem daleko, ale też idę na kryształ. Ja nie kupuję PMA, bo ja mam pompę, a nie PMA, więc no. A mi ten burścik się nawet podoba. Jak miał
Ja też chyba kupię PMA.
Czat, ogólnie nie polecam wam kupować PM-a, lepiej zbierać na akacza
odrobinę większy damage, to...
Ta, no kupiłem.
czy coś, ale ja kupuję to ze względu na to, że ta gra się źle zapowiada, więc...
No.
Na granatnik.
No, ale i tak spróbujemy to wygrać, bo my nie lamusy.
Dokładnie.
Jeszcze biegam po mapie.
Jeszcze 12 minut do końca.
No nie, ale w sensie wygrać, wystarczy uciec, nie trzeba kogoś zabijać.
Tak, i to jest właśnie najlepsze, to jest trochę lepsze według mnie od Fortnite'a, ale zależy jak kto lubi.
Wystarczy uciec, bo też się całą grę kampić. Wystarczy się całą grę kampić, nie?
Tu nie ma obrażeń nie zadaje jak spadniesz.
I to też jest spoko w sumie.
No, nie ma damage'u.
Tylko się tylko wywalasz jakby.
Tak.
Liczę.
Ja zbieram jakieś randomowe pieniądze leżące na mapie.
Tak to można nazwać. Dobra, tego sobie z pompy zabijemy. I ogólnie pieniądze drużynowe są wspólne, ale jeżeli je wydasz, to już to po prostu masz je sam.
Ale wydajesz je sam.
Ale dostajesz jakby cała drużyna dostaje
Ale wydawanie jest solo. Każdy dostaje, cała drużyna dostaje cash, to jest podział pieniędzy.
plus.
Tu
O, elo.
Są tu różne moby i też zdobycie kryształu ma swoje poziomy trudności.
Siemano. Wbijam tu do was.
Więc to też jakby dla ludzi, którzy szukają większej satysfakcji tego, że coś zabili.
Są pchły, które wybuchają.
O, to już jest do zebrania. Ja zbiorę.
Dobra, zrobione.
Teraz to weźcie zbierzcie, jak
Co jak to nie?
No i od razu plus 20 casha.
się przeładuje. Ej, bo tu jeszcze jeden mob.
We will need more minerals.
Ta. Ja chcę granatnik za 800.
Can you get us more, Prospector?
W ogóle czat możecie też napisać, czy chcecie muzyczkę.
Ja mam taki wysoki skok w sumie.
Ej, mam tu chłopów.
Vitals stabilized.
Chodźcie na... Ja bym poszedł, bo oni mają podstawowe pistoleciki.
Ja bym się nie walił. Ja nie mam broni. Ja też mam podstawowy pistolecik.
Kurde. Dobra, ja idę. Co mi szkodzi?
W sumie wy macie PM, ja będę mógł wam robić jako ludzka tarcza.
Chodź Marcel, oni tam byli. Tam na górze są. Na górze są.
Ej, są na górze. Dostał! Po kewie prawie.
Wiem, wiem.
Ty, tu jest respawn kogoś.
Wiem.
Zabili kogoś.
U góry są.
Dostał. Dostał jeden heada nawet.
Ja jednemu pół kewa obiłem. A oni się jeszcze z mobami biją.
Help! Caution. Hostile engagement by multiple prospectors.
Jeden z nich ma PMA, więc no.
W ogóle PM ich nie dosięga.
A oni się z mobami biją jeszcze.
O, dostał jeden mega, mega dostał czat. Mega dostał jeden. Ej, jeden, ej, oni mają po kewie wszyscy.
Ja bym chyba ich podjeżdżał.
Dostał.
Ja kupuję tureta i ich podjeżdżam.
Notice. Kit recalibrated to match increased operator performance.
Oj, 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 czat dostałem.
Ja mam tureta i ich podjeżdżam. Tutaj ty też masz tureta, nie?
Engaged by hostile group, now carrying a
Dostałem mocno trochę.
Ja też tu mam tureta.
Zeal crystal.
Dobra, to im turety postawimy po prostu.
Marcel, uważaj, bo oni cię walą. Dobra, ja idę. Dostali. Oni są wszyscy koło siebie, co jest najdziwniejsze. Warzywniak jeszcze nam pomaga.
Ja tam tureta postawiłem.
Ej, warzywniak ich od plecu bierze chyba.
Ja też tu.
Dostali mocno znowu.
Now carrying a Zeal crystal.
Need help over here.
Ej, oni nie mają tych kryształów niektórzy.
Multiple hostile prospectors engaging.
A jeden nie ma kryształu, ale ja mam mega low. Dobra, dobra.
I ta leży jakby co.
W sensie ich obijam ciągle, nie? Ja ich z tego bersta nieźle obijam. Ej,
Co?
Idzie tu jeden.
jeden podjechał. Ja go walę ciągle jak coś. Plecy wam robi. Ja zaraz zdechnę.
Ja schodzę na dół.
Są.
Zaraz zdechnę.
Ja chyba zdycham. Ja schodzę na dół też.
Ja się kampię.
I'm down.
O Jezu, powalili mnie. Ja zdechłem.
A ja żyję.
Ja zdechłem.
Ja też.
Ja uciekłem.
To weź tam ich obserwuj mniej więcej porówno.
Ja idę im robić plecy.
Ja postaram się podnieść swoją kartę. Ten warzywniak jest w ogóle na drugim krańcu mapy.
Czat, ja idę im robić plecy. Liczcie na mnie, naprawdę. Zrobię im jakieś plecy.
Ten warzywniak robi tak, jak my powinniśmy, czyli po prostu walić ludzi, bo potem uciekniemy.
Ale to odcinek, czat, więc my po prostu bierzemy inną piłkę.
Niech inni się biją ze sobą.
Ej, znowu typy! Ej, znowu chłopków sobie spotkałem.
Na duo nam szło lepiej chyba, wiesz? Wiesz co, solo ich lepiej nie bij, bo solo z czterema to ciężko. Na duo jest na pewno łatwiej.
A nie, oni loły mają.
No.
Bo na oddziałach to muszą być faktycznie cztery osoby, żeby dało się cokolwiek ugrać, bo w 3 na 4 to w tej grze ciężko. Chyba że ma się jakieś super OP bronie. Nie to co my.
Czy ja mam tutaj chłopków? Ej, chodź do mnie, Marcel, chodź.
Ja postaram się podnieść kryształ.
Wiem, wiem, ale...
Ale ja nie mam tej.
Walę ich. I oni mają mega loły.
Jeśli o to chodzi, to ja walę ludzi, teraz idę po swoją kartę.
Alert. Engaged by hostile group.
Ja walę ludzi, ja idę po swoją kartę, bo to nie ma sensu.
Ja też.
Ja się nie biję z nikim.
Mamy 7 minut, żeby.
W sensie niech oni palą gumę.
W sensie 7 minut do końca gry.
Się boję, że oni tu przyjedą.
Nie przejdą, oni będą mnie walić.
Nie przyjdą.
Need support.
Ej, bo nas ludzie od pleców walą.
Wiem.
W sensie mniej Marcela.
Dobra, czat, i tak spróbujemy to wygrać. Co tam? Co?
Uciec, bo wy...
Czwarte miejsce cały czas. To nie jest złe miejsce.
Mam moją.
O, jest moja karta.
Oni nie pilnowali, więc...
Dobra, ja mam.
Macie farta. Igor ma najgorzej, bo on zginął prawie.
Ja prawie mam.
Pewnie ma najgorzej.
Ty, ja zginąłem na widoku tak totalnie.
To jest, znalazłem pelerynę uniku.
Ale mam. Hatsuniku? O, moby.
Plujeczkę to mamy.
Walimy?
Plujką można nazwać moją panią od matmy.
O, tutaj, ej, czy co?
Szarżowanie w tej grze jest bardzo spoko, czat, jeżeli chcecie.
W sensie nie mam szarżowania, ja mam taki skok jakby, wiesz. A nie, ty, ja mam ten, ja mogę latać. Tylko że to, o, brutal.
O, zdałem.
Ja mam taki jakby super atak czy coś.
Dobra, Brutal sobie zdech.
Ja tutaj ten...
Piękna jest gra, czat, ta gra, naprawdę.
Ja przeszukuję, jak coś mnie osłaniajcie. Marcel, zostaw, ja przeszukuję.
Dobra.
Czemu ty mnie nie słuchasz, jak mówię, że ja przeszukuję?
To ja.
Ale to Max, nie ja.
No nie zesraj się.
Po co jak mówię, że ja przeszukuję?
Dobra, tutaj mamy czat, kolejny kryształek, to go sobie weźmiemy.
Nie dostaniemy podwójnie. Ja chcę 800 na ten. Tutaj są pchły.
Nie polecam wam naprawdę tego PM-a, czat. On naprawdę jest słaby.
To jest
Już lepszy jest ten bulldog, jak jesteś na blisko.
A ten bulldog jest w sumie bronią podstawową.
Ty, bo my mamy kawał drogi tam, nie?
W sensie gdzie? Nie, bo to jeszcze nie jest ten, my mamy tego bronić. To nie jest ten bus cały do ucieczki.
No to ta. Ta!
Więc to luz.
You have
Właśnie czat, takich ludzi nie lubimy na ekipie, w sensie na oddziałach, że oni potrzebują niby pomocy, a sami nie pomagają.
Czwarte miejsce. O.
No ten warzywniak.
A kto taki jest?
Niedługo zaczną się tak randomowo moby respić, więc uważajcie, takie silniejsze.
Ten warzywniak. Mimo tego, że to Polak, to naprawdę.
Nasza ojczyzna. 300 dala i będę miał najdownik.
Spoczko, spoczko.
Zbieramy 300 dala, co? Bo wtedy z tym najdownikiem to na luzie porobimy i moby, i ludzi.
Złą szarżę zrobiłem, no ale trudno.
Bo on ma taki damage, że ociepanie.
No, tutaj czasami naprawdę potrzebny jest B.
Ja ci mogę pokazać moją szarżę.
Tutaj mamy ten, jakby to.
O, kryształ.
Kryształ.
Dobra, to zbieram go, a to taki zwykły do dupy jest. Ale zawsze coś.
Ja idę na high grounda.
Zawsze pieniążki przygarnę.
Statek ewakuacyjny nadleci za minutę, mordy.
No to co, robimy ten kryształ i idziemy do niego.
Czat, naprawdę przyjemna gra, polecam wam, naprawdę. Jeszcze wziąć, póki jest czas, bo ja bym za to nie zapłacił. Bo to trochę za mało jak na grę, która kosztuje, ale jeżeli jest za darmo, to naprawdę PogChamp. Jest lepsza na pewno, w moim ocenie lepsza trochę niż Fortnite, lepsza grafika na pewno, nie?
Ej, gdzie ten statek w ogóle widzicie go? Bo ja go nie widzę na minimapie.
Żeby tutaj nie obrazić
A to dużo.
No.
kidy Fortnite'a, co nie?
Ej.
Dużo.
A nie, jednak leci, to jeszcze go nie ma.
No bo on dopiero nadleci, już mówiłem.
Dobra, to go jeszcze na minimapie nie widzimy. To luz. To ja sobie może kupię jakąś broń.
Jeszcze złotówka.
O, hammer. A po chuj mi hammer. O, tutaj mam kryształ.
Ten średni, ten gówniany.
No ale kij.
Lecimy, lecimy. O, słyszę. Warzywniak!
Ja se kupuję ten, pompę.
Spotkałem warzywniaka. Nie. Dobra, kupimy sobie czat Arabin.
Evac ship's on the way. Get ready.
Wow!
No weź ich ode mnie, ja chcę broń podnieść.
Purchase order received. Heads up.
Ja se pompę kupiłem.
Notice, operator exceeded expectation.
Dobra, idziemy do statku.
Dobra, chodźcie do statku.
New kit subroutines enabled.
O, level upa dostałem. Patrzcie, jak to pięknie czat strzela.
A jest już?
Jest.
To jest najlepsza według broni, według mnie, jeżeli chodzi. Granatnik nigdy nie grałem, ale słyszałem, że jest spoczko.
Na pewno granatnik jest najlepszy. W sensie ja wziąłem go w jednej rundzie i to tak koksi.
Kocham szarżę, czat. Jak jesteście na taką wysokością, to jest naprawdę frajda.
W sensie ja mam szarżę, że mnie popycha do przodu.
Ja mam szarż... O Boże, nieważne, Igor, bo ty nie zrozumiesz. Dobra, dobra, ja wchodzę tutaj.
Ja walczę z brycami.
W ogóle fajne by było, jakby tutaj było chodzenie po ścianach, to tak pasuje do tej gry.
Jak te bryce są niezniszczalne.
Warning, evac ship cannot land.
O, czemu ja waliłem do nich IE, no?
Please clear the landing Zone of hostile creatures.
No.
Gdzie mnie bije?
Ale mamy do... Marcel, po co ty tam idziesz, skoro zaraz cię zabiją?
Ja wbiłem do domku jakiegoś.
Czat, jesteśmy blisko wygranej. Wow, coś mi wbiło na chatę. Jesteśmy naprawdę blisko wygranej. Ej, mam...
Czekamy tylko, aż ten statek przyleci w sumie.
A nie, to nie typy. Jakiś pustoszczyciel.
Unable to land. Please clear the evac zone of hostile creatures.
Czekamy, czat, tylko w sumie na ten statek i jesteśmy uradowani.
Czekamy tylko na ten statek w sumie.
O, typ wali! Z góry. Jakiś. Uważaj, tam z góry jest jakiś typek, który wali.
Plecy, Marcel.
Warning, hostile creatures detected in evac zone.
Bombę dostał.
Eliminate them.
Ale ten kałach jest trochę niecelny, ale spróbuję tego Eldorado trafić.
Eduardo.
O, Daisy.
Snajpa jest fajna, tylko że trzeba ją ulepszyć pod celownik, wiecie?
Niszczyciel tutaj jest. No tutaj w sumie wszyscy uciekają, więc to jest trudne.
Landing zone clear.
Ej, już nadlatuje statek,
Dwa headshoty,
Please proceed to evac.
uważajcie, tylko teraz nie padnijcie mi tutaj.
dwa headshoty, dobra. Czat, idziemy! Lecimy, lecimy, czat!
Ja uciekam, już uciekłem, już uciekłem.
Jest! Let's go!
Ja też.
Ewakuowano na trzecim, na chyba trzecim albo czwartym poziomie.
Ewakuowano.
Super. Super, dobra, idziemy do lobby, bo to w sumie powrót do stacji, tak.
Ta do lobby.
Pięknie, czat, pięknie ta gra się rozegrała.
Bardzo dobrze.
Naprawdę pięknie.
A początek był kiepski, nie?
Naprawdę fajnie mi się zagrało w grę. Właśnie.
Początek był kiepski.
Sprawdzałem, jak to wygląda, czat.
No.
Pięknie, naprawdę pięknie. W grę się naprawdę fajnie grało, czat.
Ile ja mam hajsu? 2000.
Gra godna polecenia, tak jak mówię. Jeszcze wam na szybko opowiem, to nas nie interesuje. Opowiem wam szybko o lobby. Jeszcze na koniec odcinka. To są tablice wyników.
Ja może sobie snajpę ulepszę pod celownik jakiś.
Sprawdzamy, jaki mam wynik. Aby zmienić broń w tej grze, musimy poszukać właśnie loadouta, w którym możemy zmieniać sobie bronię na
Igor, jak kupić tą broń?
No.
różne inne rzeczy do kupienia.
Broń.
Na przykład mamy bolt fazowy, detonator,
Co, bo cię nie rozumiem.
Tak jak ty kupiłeś tego Bursta.
no takie
W sensie zależy, co chcesz, czy chcesz shotguna, czy takiego, czy taki rewolwer, czy tego bursta, co ja właśnie.
inne rzeczy, właśnie tego typu.
Shotguna.
Poczekajcie chwilę. Tutaj mamy misje, które możemy wykonać. Arsenał to jest to samo co ten loadout, więc to nas nie interesuje. Tu jest korale, od którego możemy przyjąć wyzwania. Tutaj jest shop, ten oryginalny, ten za prawdziwe pieniądze, takie jak ja to nazywam, trochę widelce. No i mamy jeszcze tutaj gramy, czyli te szybkie menu.
W którym możemy wybrać tryb oraz ubranie. Oraz mamy skrzynkę odbiorczą, czyli takie normalne w sumie e-maile. Więc to też jakby taki protip. Dobra, czat, jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę jeszcze raz. Zobaczcie, jest na ekranie, subiczka z dzwoneczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Myślę, że już z anime, z pierwszej recenzji, więc naprawdę spoko. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć więcej odcinków z Cycla, tak jak to nazywam, piszcie w komentarzach. Myślę, że może się to przyjąć, a ja już się z wami żegnam. Siemanko, do następnego odcinku.